Cóż, jak to mawiają, czasem historia lubi się powtarzać. Mianowicie, kiedy jeszcze było DLC tamto Los Santos Tunnels czy Tunnels, mianowicie był jeden samochód sobie zepsuty. Tym samochodem oczywiście wtedy była sobie Kuruma. To teraz jak ją tutaj odnaleźć, to jest dobre pytanie. Czy w taki oto sposób mi się uda znaleźć ten pojazd? To jeszcze szkoda, że to jest tak losowo posegregowane, także nie wiem, może tak rzucę. Czy w dwudrzwiowych znajdziemy Kurumę? To chyba Kuruma jest w czterodrzwiowych w takim razie. I oczywiście od najtańszej ceny, bo ta Kuruma nie była jakaś mega, mega, mega droga. No widzicie, Kuruma 95 tysięcy i sam w sobie pojazd był po prostu kuloodporny w całości. Teraz jest nowy pojazd, który jest tak samo zepsuty. Czym wyróżnia się ten pojazd? W zasadzie to niczym, też jest kuloodporny. Chodzicie sobie tutaj, on kosztuje, ja wam już tutaj mówię, on jest za niecały milion do kupienia. Niewiele w zasadzie brakuje do tego miliona i on, patrzcie proszę, jest o tutaj, mianowicie o ten, to jest samochód. Weźmy sobie go w kolorze czarnym oraz go sobie zamówimy tutaj na... Ja sobie go tutaj zamówię. Zaczekamy sobie go. Ja wam pokażę, jak po prostu wygląda ta cała kuloodporność tego pojazdu. Czym tak naprawdę tutaj jest, no to problem, no wprost, żeby powiedzieć, no bo to jest problem. A od razu też szybko sobie zobaczymy, jaki tam tuning jest. Ogólnie problemem tego samochodu jest to, że on po prostu dostał nowy tuning. No i widocznie Rockstar coś pomylił i zrobił go całkowicie kuloodpornego. To jest dosyć dziwne, ale no tak, no. To jest główny powód. Rockstar dodał mu tuning i przy okazji coś zepsuł. Kiedy to zostanie naprawione? Nie mogę, że Rockstar tego generalnie naprawić tak o, wrzucając poprawki na serwer. Tak jak zazwyczaj, nie wiem, jakieś się pojawiają glitche na, nie wiem, na kopiowanie, tam, nie wiem, tam glitch z czymś innym, to jeszcze to generalnie oni potrafią naprawić. Tutaj właśnie jest ten problem. Jak to, jeżeli chodzi o takie pojazdy, to musi być pobrane i w taki sposób zaktualizowane. Za tym idzie, no, póki nie wydadzą czegoś do pobrania, ten pojazd będzie kuloodporny. Czyli to może być, nie wiem, może na przykład za tydzień coś dadzą, że za miesiąc, a może dopiero przy nowiuteńkim DLC. Prawdopodobnie dadzą dopiero coś przy nowiuteńkim DLC. Raczej wątpię, że szybciej naprawią ten pojazd, bo z Kurumą się w ogóle, ale absolutnie w ogóle się nie śpieszyli. Także nie obstawiałbym, że wydarzy się to jakkolwiek szybko. Także no co, no zaraz mówię, wam pokażę, jak to po prostu wygląda ten pojazd po prostu. Ja w ogóle też powiem przy okazji, że jak ja już to nagrywam, to w ogóle tak jest tutaj mało zawartości w tym, że <laughs> jakiś glitch jest o wiele ciekawszy niż w ogóle nowa zawartość tego wszystkiego. To jest, ja wam mówię, to jest jakiś wyższy poziom. I dobra, tutaj generalnie mamy nasze autko. Czarne już tutaj rozpoznaję, także proszę. Teraz zobaczmy sobie, jaki tutaj jest tuning, bo jak widzicie, mamy troszeczkę tutaj rzeczy, trochę to się pozmieniało. To prawda, wiadomo, jeszcze więcej będzie tuningu na PS5 tak w zasadzie. Ale nie wiem, czy w ogóle tu mamy jakikolwiek tuning większy. Wszystko wydaje się być tutaj normalne oznaczenia, reflektory. Możemy tu rzucić, nie wiem, damy na przykład żółty. I nie wiem, oznaczenia tu jakieś są. A rzucę na przykład sobie tym. To wygląda ok, to już nie. Jakieś tu mamy takie coś, o, rzućmy mu spoilery na dachu i zawieszenie najniższe. Skrzynię biegów jeszcze trzeba dokupić, turbo. Mimo że to niby wiele nie daje, ale to i tak trzeba sobie kupić. I dobra, kuloodporne opony, proszę, proszę i szyby przyciemnione. Dobra, ja sobie zrobiłem już tuning tego wszystkiego i wyjeżdżamy sobie autkiem. Ja wam generalnie pokażę. Generalnie nie trzeba go w ogóle tuningować, żeby uzyskać ten efekt. Dobra, w takim razie zrobimy tutaj jakąś masakrę. Nie wiem, niech będzie, że tutaj oni będą ochotnikami tej masakry. Dobra, są już dwie gwiazdki, więc wydaje mi się, że to wystarczy. Dobrze, także pojedźmy sobie jeszcze w ich stronę, żeby na pewno nas nie zgubili za szybko. Możemy sobie tutaj zaczekać. Proszę, aż sejfik mi się zapełnił. Świetnie. Stanę tutaj może, żeby trochę nich bliżej, żeby to w ogóle było widać. A nawet jeszcze lepiej w sumie mogę zrobić. Patrzcie, pojazd. I tutaj są drzwi do pojazdu. Tuk. Otwieramy. Wszystko otwarte. Wiecie, może się ustawimy jakoś tak, żeby dosłownie wam pokazać, że nawet, że oni nic nie mogą zrobić. Patrzcie, ten tutaj wyjdzie, od razu będzie mógł chciał do mnie walić. Piu, piu, piu. Dosłownie na niczym się ten pojazd nie różni. Niestety ma ten pojazd tylko jeden problem. Wprost, żeby powiedzieć. Jego problemem jest to... Problemem tylko tego, wiadomo, pojazdu jest to, że on normalnie padnie na jedną rakietę. Także, no na przykład mogę wam pokazać to na przykładzie w sumie tego. Że on po prostu wybuchnie, jak się wjedzie. Także, no jakby to powiedzieć, może i kuloodporny, ale nie rakietoodporny. I w zasadzie na tym też można by zakończyć ten film. To krótki w zasadzie mówię, ale no mówię, coś chcę wrzucić, zanim jeszcze damy tą nową zawartość. Bo co prawda wleciał chyba jeden filmik tylko z tej nowej zawartości, ale dobra, w zasadzie to byłoby na tyle i do następnego, cześć.